I no, nie ma spokoju w ogóle po prostu w klasie.
Nie, nie słyszę cię. Mhm.
Więc to jest tak średnio trochę.
Już rok tam jesteś, tak?
No bo nie zdałem raz, ale teraz sobie zdaję na spokojnie.
A normalnie, tak z ciekawości, nie ma tam żadnych problemów takich, nie wiem, ktoś kogoś pobije czy cokolwiek, kradnie coś.
Mhm. Nie, wiesz co? Jeżeli ktokolwiek nam coś ukradł, to było w tamtym roku i to podstawówka nam coś ukradła.
A czekaj, jak podstawówka?
Podstawówka.
Czy zawodówka jest w podstawówce?
Mamy łączoną szkołę. Jest przejście takie osobne.
Dobra, to nienormalne już to dla mnie. Podstawówka łączona z zawodówką.
Podstawówka jest dość normalna. Nie przyjmują takich, wiesz, tak dosłownie patusów, tylko jak rzeczywiście ma jakieś tam punktacje i tak dalej.
Dobra, teraz pinguję cię, spoko.
I czekaj, bo zacząłem coś mówić.
No, że łączona jest.
A, ale też wcześniej mówiłem. Nie pamiętam już co, czekaj. Mam się nad tym.
A mnie to dziwi, że podstawówka łączona jest z zawodówką.
Bo wejście szkoły, no nie?
No.
I wchodzi tędy i podstawówka, i zawodówka.
No.
Wchodzisz, masz taką bramę i jak idziesz w tą stronę, masz podstawówkę i jest zamknięta na drzwi, które możesz otworzyć tylko jak dostaniesz pozwolenie.
Aha.
Do góry jak idziesz, masz zawodówkę i w prawo też masz zawodówkę.
Ciekawe.
Może nie jest to najmądrzejszy pomysł, ale nie widzimy w ogóle podstawówki.
Znaczy pierwszy raz w ogóle się spotykam, że... Pierwszy raz się spotykam z takim czymś, że szkoła średnia jest połączona z podstawówką. Bo rozumiałbym połączoną szkołę średnią z drugą szkołą średnią.
No też się spotkałem jeszcze.
Czyli na przykład liceum połączone z technikum. Z zawodówką, a podstawówkę to nigdy bym się nie spodziewał, że tak może być.
Wiesz co, ta szkoła jest w takim rejonie miasta, w którym mieszkam, że ta podstawówka jest jeszcze gorsza niż zawodówka, bo do zawodówki przyjeżdżają ludzie.
A ty chodziłeś do tej podstawówki?
Nie, na szczęście nie.
Co my tu mamy?
Bo nie dałbym rady z tymi nauczycielami chyba 8 lat siedzieć. Bo niektórzy nauczyciele, z którymi jesteśmy właśnie, są też w tym. Są też w podstawówce jakby uczą.
A teraz...
Nie chciałbym się.
A, wygrywamy grę. Ty się rozgrzewałeś już?
Mam jakieś spadki dziwne. Tak teoretycznie coś tam budowałem na kreatywnym, ale...
Jak to w praktyce to nie wygląda, to ja nie wiem.
Sorry.
No spokojnie.
Odblokowuję, stary. O, jestem głupi. To jest pojedynek.
Da dwóch?
Ja, stary, pojedynek włączyłem.
<laughs>
Ja myślałem, że mogę go wynająć.
Ja tu dwójkę zabiłem jak coś.
Chodź tu. A, zapomniałem, że mam te potki. Wiesz.
Dobra, czekaj, ja zaraz użyję tego soku dużego.
Zapomniałem o potkach. Ja zdałem pojedynek z nim. Jak jestem mądry. Ja pojedynkuję się z ziomkiem.
No prosto.
A to jest ten bot.
Tu, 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 tu. Minus 30.
Ja nie mam ammo.
Dead kolejny. Ja tańczę jak coś.
Nie mam tych. Budowli. Nie mogę budować.
Tu, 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 tu. Dead.
Dead? Czekaj, ja bota zabijam.
Weź mini tu wyskakuj, jak możesz.
Bo on denerwuje strasznie. Myślałem, że mogę go wynająć, a to bot jest na... Boże. Nie fart. Mój błąd. Do której siedzisz dzisiaj?
Nie mam pojęcia, jutro praktyki, więc raczej wcześniej idę.
Kurde, dlaczego?
Typ, typ, typ.
Typ?
Co? Nie wiem, czy idzie. Nie jakoś mega wcześnie, ale...
Gość ma 40 HP. Jeden. Dead jeden.
No i gdzie jest drugi?
A drugi ma 40 HP.
Drugi w budynku jest, drugi w budynku jest.
Znowu krak.
Dead.
Nice. Co to jest? Podwójny karabin laserowy.
Weź to.
Co ma nieskończoność ammo?
Chodź tu.
Co to jest? The hell?
Bo... Ta, weź to lepiej. Bo ja tu mam jeszcze jednego.
Ty to ma... To jest nowa broń jakaś. Była aktualizacja do tej gry.
Nie wiem, pokaż.
Nie było tego.
Ile to zadaje obrażeń?
Zaraz ci powiem. 39.
Aha.
Pojemność magazynka milion.
No, nieskończone, stary.
Ta, ale ma milion ogólnie, tak piszę w sensie.
Wyświetla się nieskończoność, gdzie to jest?
Jak sobie już ci daję. Jak sobie klikniesz V na tym, więc zbadaj, to ci pokazuje, że pojemność magazynka milion.
A w ogóle schodzi ta pojemność?
To się tylko przegrzewa.
A, przegrzewa się? Ciekawe. Bierzesz to?
No mogę wziąć, jak nie chcesz.
Nie chcę, nie chcę, bo to mega dziwne jest.
Ale PMA sobie zostawię. Typy.
Znowu, no co za... Nie dadzą spokoju.
Wybuchło mnie coś. A to trzech chłopa jest ogólnie.
Jak trzech.
Nie wiem, trzy kroki mi pokazywało.
Krak?
A jeszcze jeden team ogólnie, po lewo. Nie mam bigów, więc nie dam się.
Krak, znowu? Znaczy kolejny krak. Ten tu przed nami.
Daję dużą głowę, 60 w głowę.
Gdzie jest ten ziomek?
Tam.
Poszło tam? Jest, co za utrapienie.
Kraka ma, kraka ma. A bo oni się rozwali.
Dead?
Nice. Ten co miał mało, czy...
Ja nie wiem. Nie wiem, kto to jest. Kto to był. Jeden uciekł tą.
Mogę ci biga dać. Masz go?
No ta, powiedzmy, ale spieprzył mi znowu.
40.
O, jest! Ktoś.
Coś jest, coś jest.
Krak? To jest ten ziomek. Jedz, leżeć!
Nice. Tu masz te pięści.
Myślał, że go nie znajdę. <laughs> Dobra. Ej, bo musimy ulepszyć sobie pojazd. Który? Bierzemy to?
A chodź, bo nam się nowy zrespi.
To weźmiemy, czy...
Weź tego bota zastrzel. I tego biga sobie się zastrzel gdzieś tam. O, boty. Jeszcze ty.
Jezus, ten bus mnie rozwala. Jest taki rozjebany.
Tu masz biga, głupi.
Pod X-em wywala się tą muzykę.
Kowal.
Wiedź tutaj, bo tutaj masz te...
Ty, a ty mnie słyszysz?
No?
No, tu masz biga.
Gdzie?
Tu.
A.
<laughs> Mówię ci 4 razy.
Czekaj, mamy wszystko ulepszone tu? Nie ma tutaj... Czekaj, wezmę rękawice sobie.
Uważaj. No tu jeszcze ma, ale... Co to jest?
Nie ma tutaj... Szkoda, że nie ma tutaj...
Ty...
Wieżyczki.
No.
Jadłem to spore puzian, stary.
Auto. No i...
75.
Solo jest, solo jest. Pragama, white.
Kurde. Nie sięgnąłem go.
Weź niukę kole, jak możesz do staka, bo są dwie.
Nie, nie mam. Stary, nie mam.
A co masz w ekwipunku?
Chyba że apteczki wywalę. Mam 3 potki.
No możesz wywalić apteczki.
Mam 3 potki.
Albo możesz te minisy wywalić, bo ja mam 2 bigi.
Okej.
Auto kolejna.
Kurde. Coś dostał?
Ja dostaję pięściami, no. Tam jeden jest plecy. Jeden tu.
No zostaw mnie, kurwa. O!
Możesz spróbować się uleczyć. No jest na haju.
Zdychaj, kurwa.
No też się leczy, nie wpadam uleży. Aj.
Zdychaj, kurwa, szmać. Mamo, dzięki za wodę.
Za co?
Za wodę?
Co ty masz punkty kanału? Czy co? Czy jak?
Nie, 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 nie mam. A chciałbym mieć.
A mamo, dobra.
<laughs> Mamma mia, zabiłem go.
Myślałem, że to swój... Masz tu swoją broń ulubioną.
Ty.
Myślałem, że to twój nick, z jakichś nick Twitcha czyta czy coś.
Nie, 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 nie.
I medal mieli.
O, mamita dzwoni.
Co mi za medal? Daj medal.
Medal? Już ci daję.
No.
Tak?
A to jest ten fajny, dobra.
A nie możesz poprosić Piotra? Ja byłem u niej dzisiaj.
Masz do staka.
Jesteś? A w sejfie. Mam najlepszą broń.
No wiem.
Mam najlepszą broń.
Wejdź sobie do staka to. Nie ma sensu zabudowywać, bo i tak zaraz strefa.
Jest sens, bo ja już nie ufam tej grze na tyle, żeby wiesz, nie zabudowywać się w tym bunkrze, bo mnie rozwalają niektórzy. Kiedy wpadają samochodem z tego bunkru.
No wiem, pamiętam, jak wjechałeś sobie i nagle ci... Ja to czyjeś auto? <laughs> Dlatego trzeba pasażera zawsze sprawdzać.
Dobra, teraz patrz, no. Ziomek żałował tego, że wbił nam do box. Mi. Wbijał tymi rękawicami. No pożałował, no, przegrał. Tak powiem.
Kurde, no. Nie wiem co zagrać, bo dwa ligi to trochę mało w sumie do leczenia. Mogę teoretycznie tą M. No, tą M-kę wyrzucę nową.
Mam nadzieję, że się wkurzył, rozwalił sobie cokolwiek w stanowisku.
Mam nadzieję, że ci na myśli nie tylko tak śpiewam.
Ty, nie mam tu żadnej potki. Przydałoby się trochę potek.
Jakiej fotki?
No dłużej.
O, no ja mam dwie, no ale jeszcze nie ma sensu marnować.
Bo nie chcę. Słuchaj, bo ja jakby nie chcę używać, wiesz czego? Coli.
Co masz?
Tej coli nie chcę używać.
Co masz? U góry.
No dobra, nie musisz dawać, mam. Bierz, bierz. Otworzyłem skrzynkę tu.
Nasze auto nie dostało żadnego damage'a ogólnie.
No i bardzo dobrze. Gdzie on jest?
Nie mam pojęcia.
Jakby nie widziałem, żeby... Może zatrzymał się gdzieś w domku. Jest tu.
Myśli? Mamy. On medal wyrzucił ogólnie. On wyrzucił medal po to, żebyśmy go nie widzieli.
Tata to wiem. Jest w tym domku.
Ja to jak wszedłem prosto.
Dostał 50.
On u góry jest, dobra.
Znowu 50 dostał.
Dead.
Nice. Ma.
O, kombat w ogóle mityczny, jakbyś chciał.
Film, to moje kroki, kroki. Wezmę sobie. O.
Ty gość w ogóle nie wiem, czy on miał full HP?
Nie wiem.
Ty masz medal na nieskończoną amunicję?
No. Nie.
A, szkoda.
Mam. Co ten medal robi, bo nawet nie wiem. Dopóki masz ten medal w ekwipunku, coś po... A, mam ten nitro na nieograniczony czas teraz.
Czy gdzie jest ten medal na nieskończoną amunicję? Chyba tu.
Po lewo gdzieś chyba od nas. Chyba będą oni, no. O.
O!
Możesz sobie kupić leczenie chyba. A, wyczerpane bigi.
Nie da się.
O, typy.
Ziomek, auto. Z tą wieżyczką.
Krak jeden ma.
Krak? Ty, znowu wysadza mnie czymś. Ktoś. Nie wiem skąd.
Wybuchnie mi auto.
Okej, ale ziomek tu chyba jeszcze jeden jest.
No i do kolejnego auta wsiedli. Masz kolejnego ziomka gdzieś tam?
Właśnie nie wiem.
Dobra, wsiadaj.
Nie wiem, czy to nie oni mnie wysadzili.
Na moście, moście, moście. 24.
Bo...
Weź na most z rękawicami, jak dasz radę.
Nie mam rękawic!
Kraka ma.
No nie, no rozwalone to jest! A.
Na blisko kogoś masz?
Nie, ale ziomek mnie na daleko
42.
nawala cały czas z tym.
No teraz powinien odpuścić, tak, bo biją się na tym moście.
Co za rozwalony ziomek, Boże.
Na moście są 4 osoby, jak coś.
Okej. Bo on nawala do mnie.
Możemy nawet wejść i zlaunchpadować.
Można, można.
Albo nie. Albo ty możesz użyć tego.
To jeden jest pod mostem.
Albo do strefy by się przydało iść. Chodź na tą wyspę, no.
Na co? Na wyspę?
Chodź na lifta.
Dobra, dawaj liftem.
Przejdźmy sobie na spokojnie do strefy. Chyba że weźmiemy tego... Nie no, nie udało się tak.
Pod nami jest tu ziomek jeden.
Chodź na niego bez strefy prawie. Tu jest, tu jest, tu jest, na mnie, na mnie, na mnie. Ucieka, ucieka.
No to dwóch jest.
Minus 20.
Aha, jeszcze jeden jest.
Jeden w aucie krak, dead.
49, 49, 1.
A, rozwalam ich! O, dawaj! Ale normalnie... Ale moje... <laughs> Ale im grę rozwaliłem.
Oj, oj, oj. 28, 1. Ja się lecę biegiem jak coś. Dwójkę, dwójkę. Od pleców dostałem jeszcze. Dead 1. Jestem martwy. Jednak jeszcze nie.
Ziomek też jest martwy. Wiesz?
Zrobiłem go.
Mam te.
No i masz odcinek na YouTube'a. Szybkie 20 bomb.
A, tylko zmontować jeszcze muszę.
No, troszkę poucinasz i będzie idealny odcineczek.
Ej, ziomek jest...
Gdzie?
Tam.
O, się teraz tak zapomniałem.
Oczywiście, że... Stary... Masz to gówno.
Oj, nie mam użyć. To jest osób ogólnie 54. Krakowa.
No zdychaj, k***a.
No i...
Nie, ile będziesz żył, stary? Nie mam... Ja muszę się uleczyć, wiesz?
Krakowa, Krakowa.
Więc nie mogę ci pomóc. Nie mogę ci pomóc. Uważaj na ziomka.
Nie wiem, tak kocham, że mi sam przeładowuje broń.
Jeden dostał 70. Tam u ciebie jeden dostał.
Ten jeden.
Hej. Krak? To jest 0 ma totalne. Ta różowa.
Wezmę go. Tak. Ile chwili?
Nie wiem. 20?
No 20 równo. <laughs>
<laughs> 20.
To idealnie na odcinek.
Let's go. Znowu biłem rangę Diament 2. Pozdro.
Brawo.
42%. 42%.
Ja 46, dostałem 61% za tą gierkę.
Ale diamenta masz dwójkę, tak?
2, diament 2.
To bo ja straciłem przed naszymi gierkami, straciłem procenty.
Gdzieś tak kieruje. To kowal.
Grając solo.
Solo jest solo według mnie.
Solo jest do dupy. Ty, ale usunęli samochód. Nie, są samochody.
Nie no, są samochody.
Ale mało, mało jest. Nikt już nie jeździ.